Pani doktor, ja mam ropny katar. Poproszę antybiotyk. Co to jest ten ropny katar? Czy potrzebujemy na niego antybiotyk? Jak często on występuje? I czy to jest prawda, że ten lejący katar to jest taki alergiczny, on jest nie, on jest delikatny, a ten ropny to są bakterie i wtedy się zaraża? Dziś zmierzę się z największym mitem, najczęściej powielanym w naszym społeczeństwie, czyli ropny katar. Żeby zrozumieć ten mit, musimy zacząć od podstaw, czyli zrozumieć, po co nam jest ten nos. Do czego on tak naprawdę służy? Czy tylko, żeby nas oszpecić? Tak mi się wydaje przynajmniej. Ale okazuje się, że nie. Nos jest bardzo ważny. Nos ma wiele zadań. Po pierwsze, ma rzęski, które oczyszczają nam powietrze, które z zewnątrz trafia do naszych płuc. Dodatkowo ma za zadanie ogrzać, nawilżyć powietrze z zewnątrz, które wchodzi, i żeby takie zimne i mroźne, na przykład jak jesteśmy w temperaturze minus 10 stopni, nie trafiło do naszych płuc. Więc ogrzewa je, oczyszcza je, ale jeszcze ma bardzo ważną funkcję obronną. Jest taką naszą tarczą. Jeśli coś chce wniknąć do naszego organizmu, właśnie przez te drogi oddechowe, coś, czego my nie chcemy, jakiś związek drażniący, jakiś alergen, czy może nawet wirus, to nos ma bardzo ważne zadanie. Wydziela śluz, katar, po to, żeby wyrzucić z siebie to, co jest złe, bo my tego nie chcemy, oraz po to, żeby większa ilość tego złego nie wniknęła do naszych dróg oddechowych. Dlatego jest bardzo ważnym mechanizmem obronnym. I teraz tak, już nie skupiajmy się na tych alergiach, skupmy się na przeziębieniach. Zazwyczaj katar jest wywołany właśnie przeziębieniami. I pamiętajcie, że podstawa jest taka, że przeziębienia są wywołane przez wirusy. Zazwyczaj są to rinowirusy. Jeśli chodzi o bakterie, to najpierw obejrzyjcie mój film o tym, jak zarażamy się bakteriami, bo to jest bardzo ważne, jest na moim YouTubie. Bakterie naturalnie są w nas, są w naszym nosie i to nie jest tak, one są wszędzie, są tu i tu i tu i tu i w naszej jamie ustnej, w naszym nosie, są naszą florą fizjologiczną. To wirusy naturalnie nie są w naszym nosie. Jak one wnikają, to powodują właśnie chorobę. Bakterie muszą się namnożyć, muszą mieć to środowisko do namnożenia. Musi im gdzieś być dobrze, żeby wywołać właśnie ten stan zapalny. Tak więc przeziębienia zazwyczaj są wywołane wirusami.
które wnikają do naszego nabłonka, niszcząc go. I nasz nos chce się ich pozbyć, wywołuje śluz. Nie chce, żeby one wniknęły do naszego organizmu, więc oczyszcza nasze drogi oddechowe. Jest na początku samym bardzo lejący. I to jest typowe, że pierwsze dni infekcji to ten katar jest taki, że po prostu leci z nas wszędzie. U dzieci często tylną ścianą gardła i dzieci nie mogą spać w nocy i mają kaszel w nocy, bo ciągle próbują pozbyć się tej wydzieliny. My czasami po prostu sobie wkładamy chusteczki do nosa i chodzimy z nimi, bo już nie potrafimy, ile razy możemy ten nos wycierać. I zazwyczaj mamy ten taki czerwony nos naokoło przez te pierwsze dni infekcji, bo właśnie wtedy ten organizm wyrzuca z siebie jak największą ilość wirusów. Tak więc mamy obalony pierwszy mit. Najwięcej wirusów jest właśnie w tej wydzielinie przezroczystej i lejącej się. I wtedy mamy to wszędzie, dotykamy wszystkich i w taki sposób łatwo przenosimy te wirusy. Po kilku dniach tam jest stan zapalny. Tam nasz organizm powoduje przekrwienie śluzówki, a wszystko po to, żeby nas wyleczyć. Czasami ten nos nawet podkrwawia. Ale wszystko jest po to, żeby jak najwięcej tych komórek prozapalnych, żeby nasz organizm się zregenerował śluzówkę i wyrzucił te wirusy i zwalczył te wirusy. I po kilku dniach ten katar z tego lejącego robi się coraz bardziej gęsty, coraz bardziej żółty, coraz bardziej żółto-zielony. I kiedy już jest taki gęsty, że już nie damy rady wytrzymać, zazwyczaj infekcja przechodzi. Więc zauważcie, obalony kolejny mit. Żółto-zielony katar nie świadczy o tym, że jest to nadkażenie bakteryjne. A nawet kiedy ten katar już jest taki żółto-zielony, to tych wirusów w nim nie ma aż tak dużo. Kiedy w takim razie może powstać ten ropny katar? Otóż, kiedy my dmuchamy nos, próbujemy wyrzucić z siebie tą wydzielinę, ale ona zamiast wychodzić na zewnątrz, zostaje w naszych zatokach. Zatokach, zatokach, powoduje ból. I śluzówka jest przekrwiona, te rzęski nie działają tak jak powinny, nie oczyszczają tych dróg oddechowych. I ten katar zostaje w zatokach. I z tym katarem, z dużą ilością wirusów też wniknęły bakterie, które naturalnie są w nas, tak jak Wam mówiłam. I te bakterie z tym katarem też sobie wniknęły do zatok, ale dla tych bakterii to jest właśnie to miejsce, to jest właśnie to ciepłe miejsce, w którym w tym momencie mogą się namnożyć. I po paru dniach może dojść do nadkażenia bakteryjnego. Na przykład jeśli po 5 dniach nie jest lepiej, tylko nagle pojawia się gorączka 38 i bardzo silny ból tu głowy, albo po 10 dniach jest brak poprawy i ten katar nadal jest nasilony, albo na przykład pojawi się gorączka, to wtedy spodziewamy się, że właśnie doszło do tego nadkażenia bakteryjnego. I wtedy możemy powiedzieć, że przyczyną były bakterie i możemy rozważyć stosowanie antybiotyku. Ale takie nadkażenie bakteryjne występuje bardzo rzadko. Tak więc leczenie kataru nie polega na tym, żeby zahamować ten katar, tylko żeby pozbywać się go z nosa, żeby nie doszło do nadkażenia bakteryjnego. Tak więc musimy jak najczęściej dmuchać nos. Jak najbardziej rozrzedzać tą wydzielinę w nosie, stosując inhalację, nawilżając powietrze, w którym żyjemy, w szczególności w nocy, nie grzejąc tymi grzejnikami za bardzo, nie przesuszając powietrza, którym oddychamy, stosując na przykład nawilżacz powietrza w nocy albo mokry ręcznik gdzieś koło łóżka. Możemy sobie wkropić sól fizjologiczną, możemy psiknąć sól morską, wszystko po to, żeby rozrzedzić wydzielinę w nosie i ją porządnie wydmuchać. Oczywiście nie zapominajmy o piciu, o rozrzedzaniu tej wydzieliny też od środka, żeby te śluzówki były porządnie nawilżone, żeby ślina się wytwarzała, żeby nie było to wszystko za gęste. I to jest prawdziwe leczenie kataru. Tak jak widzicie, to powiedzenie przy tym wszystkim, katar trwa leczony i nieleczony 7 dni, no jest prawdziwe, bo my nie leczymy go w taki sposób, żeby jak najszybciej tej infekcji się pozbyć, tylko żeby nie doszło właśnie do nadkażenia bakteryjnego. Ale powiem Wam, że to powiedzenie też nie do końca jest prawdziwe, bo czasami lecząc katar możemy spowodować, że nie będzie trwał 7 dni, ale dłużej. Otóż są takie leki, które są zalecane w katarze i które nam bardzo mogą pomóc. I czasem wręcz nas ratują. Wyobraźcie sobie, że leci Wam z nosa, a macie bardzo ważne spotkanie, na które musicie iść i nie chcecie, żeby Wam leciało z nosa. Są takie kropelki, są też tabletki, które obkurczają śluzówkę nosa i powodują, że nagle macie czysty nos. Super, genialne. Idziecie na spotkanie, macie czysty nos, wracacie do domu i znowu wydzielina znów wraca. W takiej formie jak najbardziej te leki są zalecane i można je zastosować. Niestety, jeśli takie leki stosujemy dłużej niż 2-3 dni, to one powodują tak zwany katar z odbicia. Czyli nasz organizm wydziela jeszcze więcej wydzieliny, chce się pozbyć tego wszystkiego siebie, uzależnia się od tych leków, co powoduje jeszcze więcej śluzu. I takim sposobem, jeżeli stosujemy ten lek dłużej, możemy w takim błędnym kole non-stop mieć katar.
Często mi się zdarza, że pacjentki do mnie przychodzą, mówiąc, że mają katar od 2 tygodni, zazwyczaj to jest lejący katar. Zapytane, jakie leki stosują, okazuje się, że od 2 tygodni non-stop stosują te preparaty właśnie obkurczające śluzówkę i właśnie dlatego nie mogły przez tak długo pozbyć się kataru. Mam nadzieję, że film Wam się podobał. Zadawajcie oczywiście pytania w komentarzach. Pamiętajcie, żeby zajrzeć na Instagram do mnie, INSTALEKARZ, bo tam zdecydowanie najwięcej się dzieje, jest śmiesznie, jest fajnie, może Wam się spodoba, więc koniecznie zajrzyjcie na Facebooka też, na LinkedIna, Twittera, tam jestem trochę mniej, ale co najważniejsze, pamiętajcie, żeby zasubskrybować kanał, jeśli tego jeszcze nie zrobiliście, oraz wcisnąć tą przypominajkę. No dobra, a dziś żegnam się z Wami, jak zawsze, PS, zabraniam chorować.